Siódmego i ósmego czerwca na terenie kampusu Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie odbył się etap centralny trzydziestej siódmej edycji Olimpiady Wiedzy i Umiejętności Rolniczych. Olimpiada ta, organizowana od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku, jest jednym z najstarszych w Polsce konkursowym sprawdzianem wiedzy teoretycznej i praktycznej skierowanym do uczniów szkół ponadgimnazjalnych. Jej celem jest rozwijanie wśród młodzieży zainteresowań rolnictwem oraz popularyzacja i pogłębienie wiedzy rolniczej. Ukazuje walory środowiska wiejskiego jako miejsca pracy i życia, a także postępowych metod gospodarowania, w tym idei rolnictwa ekologicznego. Współzawodnictwo z zakresu łączenia szeroko pojętej wiedzy rolniczej, teoretycznej i praktycznej pozwala na odkrywanie i rozwijanie talentów oraz uzdolnień indywidualnych uczniów. Konkurs wiedzy składa się z trzech etapów. Pierwszy organizowany jest na poziomie szkoły, drugi ma zasięg regionalny i biorą w nim udział najlepsze osoby z danego okręgu, trzeci etap centralny jest rywalizacją na poziomie krajowym. W pierwszym etapie na szczeblu szkolnym wzięło udział około dwudziestu pięciu tysięcy uczniów z blisko trzystu sześćdziesięciu szkół rolniczych. Do finału na szczeblu centralnym zakwalifikowali się uczniowie, którzy najlepiej odpowiedzieli na test składający się z sześćdziesięciu pytań oraz najlepiej wykonali trzy zadania praktyczne. W tym roku w zmaganiach finałowych rozgrywanych na terenie kampusu S G G W wystartowało dwieście dwudziestu uczniów ze szkół ponadgimnazjalnych z całej Polski. Programowe treści Olimpiady Wiedzy i Umiejętności Rolniczych obejmowały dziewięć bloków tematycznych. Produkcja roślinna, produkcja zwierzęca, mechanizacja rolnictwa, ogrodnictwo, w tym warzywnictwo, sadownictwo i kwiaciarstwo, ochrona i inżynieria środowiska, żywienie człowieka i gospodarstwo domowe, agrobiznes, leśnictwo, architektura krajobrazu. We wręczeniu nagród i wyróżnień laureatom trzydziestej siódmej edycji Olimpiady Wiedzy i Umiejętności Rolniczych uczestniczył minister rolnictwa i rozwoju wsi Stanisław Kalemba. Zwracając się do uczestników olimpiady, minister podkreślił bardzo duże zainteresowanie młodzieży udziałem w tych zmaganiach. Minister pogratulował także laureatom i ich opiekunom, życząc im dalszych sukcesów. Podziękował też organizatorom i sponsorom, dzięki którym cała impreza mogła być przeprowadzona.
Chciałbym serdecznie pogratulować wszystkim tym uczniom, a jest ich ponad dwadzieścia tysięcy w Polsce, którzy uczestniczyli w tych olimpiadach okręgowych, bo to jest kapitał. A finał to tutaj jesteście najlepsi z najlepszych i wykorzystajcie tą szansę. Sektor rolno-spożywczy w Polsce Jest naprawdę filarem naszej gospodarki i ten sektor osiąga zaskakująco dobre wyniki i na rynku Unii Europejskiej, ale i na rynkach światowych.
Specjalne podziękowania otrzymał rektor S G G W profesor doktor habilitowany Alojzy Szymański oraz Szkoła Główna Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie jako gospodarz finału olimpiady.
Przeprowadzenie tej olimpiady było możliwe przede wszystkim dzięki ogromnemu zaangażowaniu wychowawców, nauczycieli w szkołach, poparciu wszystkich rektorów uczelni, ale szczególnie chciałem podziękować rektorowi Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego, panu profesorowi Alojzemu Szymańskiemu.